Praktycznie na Zamku Książ nie doszło do żadnych walk. Tak samo w Wałbrzychu i naszej okolicy nie było żadnych walk. To są oczywiście tylko strzały na widok, żeby postraszyć mieszkańców. Zwróćcie uwagę na żołnierzy. Zwróćcie uwagę na ich umundurowanie. Oczywiście wchodząc do takich miejsc, szukali wszystkiego, co mogli zrabować.
Czyli to, co się ruszało.
Oprócz skarbów zawsze szukali także kobiet.
Ona już wygląda, że wypił tego, nie?
Dla radzieckich żołnierzy obojętny był wiek kobiet. Zwróćcie Państwo uwagę, to są polowe jednostki, ale po lewej stronie pojawia się trzech żołnierzy N K W D. To zupełnie inna jednostka.
Ci biorą oczy. Ci walą chłopców.
Żołnierze N K W D przyszli, za... przyszli zrobić porządek z żołnierzami i wprowadzić dyscyplinę. Zobaczcie, radziecka sanitariuszka kradnie kolczyki Niemce.
Już na kwaterę wziął.
Proszę zwrócić uwagę, najbardziej agresywny Rosjanin to Azjata. Ale z oficerem N K W D nie ma żartów.
Wiem, co nam Łukasz wczoraj robił?
No, widziałem, widziałem.
Rozkaz Stalina brzmiał oszczędzić ludność cywilną. Ale oczywiście wcale tak nie było. Oficer oczywiście dla przykładu wybiera najbardziej agresywnych żołnierzy. Z pewnością ich ukarze.
Ostrzegawczy strzał w tył głowy. No, no, będę dopiero wieczorem. Co?
Później ja rozumiem się do tego błysku się później
Oczywiście takie sceny były wielokrotnie. Tylko w ten sposób można utrzymać było to wojsko w ryzach.
To dla
Pierwsze oddziały radzieckie weszły na teren zamku ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku około godziny piętnastej. Oczywiście zostali tutaj dużo dłużej niż nasi rekonstruktorzy. Serdecznie dziękujemy Państwu za pierwszą część i zapraszamy za parę minut.